No ale wciągnięcie Polski do wojny w momencie, kiedy dwa główne ugrupowania do tej wojny prą, bo mówię, słuchałem tutaj Republiki, akurat mi się też włączyła po słuchaniu innych rzeczy, no to w ogóle tutaj to już bębny wręcz po prostu walą wojenne. Mamy obrzydliwą, wstrętną wypowiedź, za którą powinien pociągnięty być do odpowiedzialności Tusk, który mówi o tym, że to jest nasza wojna. Panie Tusk, to nie jest nasza wojna. To nie jest tak, że pan sobie może nas wszystkich tutaj Polaków wziąć na zakładników i powiedzieć, że mamy tutaj ginąć, że mamy tutaj dawać wojsko, że mamy tutaj produkować broń razem z Ukraińcami, czyli że Ukraińcy, żeby nie mieli problemów z tym, że ich zakłady zbrojeniowe są obrzucane tam bombami, no bo są na wojnie, to będą teraz obrzucać Polskę tymi bombami. Zresztą ja nie wiem, proszę Państwa, ja zakładam, że na terenie Polski już w tej chwili wszystkie te tomahawki przeróżne są, bo one czekały tylko na decyzję Amerykanów, czy je używać, czy je nie używać. Być może tutaj nawet są głowice. Ja podejrzewam, że od 2018 roku one tutaj są. Mówiło się o tym cichutko, w co one tak naprawdę są wcelowane. One nie były wcelowane w Rosję, bo one były wcelowane w Iran. No i tutaj mamy jakby pewne wyjaśnienie tego stanu, który tu się w tej chwili rozgrywa. Wydaje się, że o tym zresztą wszyscy już mówili, że nastąpi ofensywa izraelsko-amerykańska i uderzenie, to już takie ostateczne uderzenie na Iran.